<clears throat> Życzenia świąteczne chciałem Wam złożyć. Wszystkiego dobrego, spokoju, dobrego jajka, białej kiełbasy, mokrego dingusa. Bo pogoda wskazuje na to, że w sumie chyba będzie mokry. No, najważniejsze, żeby było ciepło. Zawsze na te Wszystkich Świętych ta pogoda jest, nie Wszystkich Świętych, na Wielkanoc sobie mówię. <laughs> Na ten Wielkanoc ta pogoda taka jest średnia. No ale też zawsze taki początek wiosny, no to wiadomo, że to upałów nie będzie. Chociaż już się zdarzały. Pamiętam takie święta, że to naprawdę taki upał, że można było w krótkich spodenkach chodzić. No a się też zdarzało, że śnieg padał, więc to różnie bywa. No to zobaczymy. Jeszcze jakieś zakupy muszę zrobić. Bo jutro to już będzie obłęd pewnie, chociaż dzisiaj pewnie będzie. W sklepach się działa, jeszcze trzeba by zatankować. Dobra, zobaczymy.